Cześć, witam Cię serdecznie po raz kolejny. Gorąco, upalnie i podobna atmosfera na rynkach fizycznego złota. W poprzednim odcinku mówiłem o tym, że weszła w życie dyrektywa Komitetu Bazylejskiego, wkrótce nazwana Bazylea trzy, która wprowadza rewolucyjne zmiany w obrocie złotem fizycznym przez banki i jak to się przekłada na realne złoto i czy tego złota może braknąć w mennicach w najbliższym czasie. O tym dzisiaj chcę powiedzieć Tobie, abyś miał pełen pogląd tego, co dzieje się na rynku złota. Zapraszam Cię do oglądania. Chciałbym, żebyś miał, miała świadomość tego, że to, co się dzieje na rynkach finansowych, na rynkach bankowych, to nie jest tak, że coś następuje za pstryknięciem palca. Nie. Bazylea trzy, czyli te wytyczne, które są, które zostały ogłoszone przez Komitet Bazylejski, czyli Bank Rozrachunków Międzynarodowych, czyli ten bank nad bankami, jak ja to nazwałem, szef, szef wszystkich szefów, są znane już od kilku lat. Sama informacja o tym, że złoto przejdzie do, do klasy Tier jeden, czyli tego, tego aktywa najbezpieczniejszego, była znana, wiadoma, ograniczonej oczywiście liczbie osób od dwa tysiące dziewiętnastego roku. I jak to się teraz przekłada na obecną sytuację? A mianowicie tak, że banki centralne kupują złoto. I oczywiście nie jest to też tak, że bank centralny nagle kupuje sto, dwieście ton złota i ona, one natychmiast się tam pojawiają. Nie, bo nie ma takiej fizycznej możliwości, żeby zostało to tak wykonane. Pamiętaj o tym, że złota fizycznego jest ograniczona ilość i żeby to e, wszystko przygotować, to jest jakiś proces, to trwa. I banki centralne, jak śledzicie mój, mój fanpage, oglądacie, oglądasz te moje wideo, to wiesz, że banki centralne kupują, cały czas kupują złoto, tylko one w pewnym momencie informują o tym, że dokonały na przykład zakupu złota. Tak jak to jest w Polsce, Polska, która, która ma już prawie dwieście trzydzieści ton złota, z czego sto ton zakupiła w latach dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące dziewiętnasty, a, a dwa czy trzy miesiące temu prezes N B P ogłosił, że Polska planuje zakupić kolejne sto ton złota i co najmniej tonę kupiła w czerwcu. Inne kraje tak samo kupują złoto. Ze statystyk wynika, że w miesiącach kwietniu, kwietniu i maju średnia ilość złota w bankach centralnych wzrosła o prawie pięćdziesiąt siedem ton. Jest to oczywiście dużo, jak dla nas, dla zwykłego człowieka, ale yy, na przykład takie Indie kupują ponad tonę złota dziennie w mennicy, z której ja nabywam złoto. Warto o tym pamiętać, warto mieć to na uwadze, bo to oznacza, że ci wielcy, ci, którzy decydują o finansach świata, oni coś wiedzą. Dodatkowo od kilku dobrych tygodni w mennicy, w której ja nabywam złoto, sztabki o gramaturze dwieście pięćdziesiąt gram, pół kilograma czy kilogram nie są dostępne od ręki. Trzeba je zamawiać i czekać na nie nawet do miesiąca czasu. Co to oznacza? Oznacza to, że jest duże zainteresowanie fizycznym złotem inwestycyjnym. Kraje, banki centralne, instytucje finansowe kupują złoto. Indie, Chiny, Tajlandia, Węgry kupiły w ostatnim czasie, Tajlandia, Węgry kupiły w ostatnim czasie sto pięćdziesiąt ton złota. To daje wyraźny sygnał, że fizyczne złoto po tych zmianach, które teraz weszły w życie, zaczynają obowiązywać, a były wcześniej ogłoszone, że to wszystko ma wpływ na fizyczne złoto, na, na rynek fizycznego złota. Jak możesz ty w tym momencie przełożyć to dla siebie? O tym w dalszej części. Warto w tym miejscu, żebyś pamiętał, żebyś pamiętała, że w związku z wejściem w życie dyrektywy Bazylea trzy nastąpiło bardzo wyraźne rozróżnienie między złotem alokowanym, czyli fizycznym, a niealokowanym, czyli tak zwanym papierowym. I to złoto alo-, niealokowane, papierowe jest bardziej ryzykowne i zobowiązuje banki do, do większych zabezpieczeń. Natomiast to złoto alokowane, fizyczne, staje się coraz bardziej popularne z tym, co, co mówiłem wcześniej. Banki centralne, banki komercyjne kupują złoto, zabezpieczają swój kapitał w fizycznym złocie, ponieważ stał się on najwyższą, yy, najwyższą klasą bezpieczeństwa. Ludzie bogaci kupują złoto w sztabkach dwieście pięćdziesiąt, pięćset, kilogram. I teraz pytanie, jak ty, zwykła osoba, możesz przełożyć to dla siebie, bo często słyszę, ja nie mam pieniędzy, przecież złoto kosztuje mnóstwo pieniędzy, kosztuje dużo pieniędzy. Zacznij wymieniać te pieniądze, jakie możesz, na fizyczne złoto. Zacznij to robić teraz. Nie musisz kupować tony, kilograma złota. Możesz zacząć od sztabki pięciogramowej, dziesięciogramowej, dwudziestogramowej. Wystarczy, że otworzysz inteligentny plan inwestycyjny i będziesz w miarę swoich możliwości wpłacał sto, dwieście, pięćset złotych i wymieniał je na fizyczne złoto, które Po uzbieraniu pełnej sztabki natychmiast zostanie dostarczone do Ciebie po to, byś Ty także posiadał ten fizyczny kruszec, który zabezpieczy Ciebie, Twoją rodzinę, Twoją przyszłość, by żyć bezpiecznie, obficie i spokojnie, czego Ci serdecznie życzę i dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za Twój czas i zapraszam Cię do oglądania kolejnych odcinków. Pozdrawiam Cię, cześć!